Witam was serdecznie Monika oraz ja,
Oczywiście Charlotte jest ze mną.
PINK MMA, organizacji, która zrzesza ludzi z całego świata i nie tylko.
Proszę Was o wsparcie i wspieranie naszej federacji.
Tak.
Przywitamy pierwszych zawodników.
Adrianna Mazur,
Tu widać, że idzie prawdziwa zawodniczka.
Agnieszka Słomska,
Przepraszam, że ja tak tyłem stoję, ale podobno mam ładne pośladki.
Adrian Zack, Gabriel Knox.
Ja bym chciała od razu z tego miejsca pozdrowić wszystkich hejterów, którzy teraz się śmieją przed ekranami telewizorów.
Hetero, powtarzam.
Tak, którzy po prostu ironizują z gali PINK MMA. Jeszcze będziecie po prostu prześcieradło tyłkiem wciągać i będziecie marzyć, żeby tutaj siedzieć na krzesłach i oglądać naszą galę. Także pozdrawiam was serdecznie, możecie pocałować mnie w dupę. To jest wszystko chore. Połowa z tych ludzi kupuje sobie lajki, kupuje sobie followersów i są debilami. Ja wiem, że jestem dziewczyną, zawsze wiedziałam.
Czekaj, Monika, zaraz będą torebki. Zaraz będą torebki.
Od zawsze, od kiedy się urodziłam. Lekarz, słuchaj, czarnoskóry mnie odebrał, mówi, Boże, jak on ma piękną kuciapę. <laughs> Od małego, słuchaj, tak było. <laughs> Ja się zastanawiam, co ludzie mają we łbach. Przodem do siebie zapraszam.
Dziewczyny są zajęte, jedna i druga jest w związku.
Bliżej, bliżej. No to jest piękne. Patrzymy. Ja nie mam więcej pytań. <laughs> Dziękuję wam bardzo, możecie sobie już iść. Ja wiem, że kochacie kamerę, parcie na szkło ja mam od urodzenia, ale wy już też możecie iść.
Boczek. Oskar Stańczak. Adrianna Śledź. Kinga Kazimierczak.
Ja obiecałam sobie, że złożę na twoje ręce reklamację. To jest tabletka na porost pupy. Pupa nie urosła.
Ale ja przyszłam tutaj walczyć, a nie rozmawiać o moich reklamach na Instagramie.
Czy czujesz się jedną z piękniejszych dziewczyn MMA?
Tak.
No. Ja mam wrażenie w ogóle, że wiecie, co się dzisiaj sprzedaje? Kurestwo. Charlotte, czy masz jakieś pytanie?
Nie, dziękuję.
Ja odkąd dowiedziałem się o kontrowersji, którą zrobiła federacja, no to wiadomo, jakby zrezygnowałem z tego i rozwiązałem umowę.
Na przykład. No.
Jeżeli trafiłaby się godna rywalka w zbliżonym wieku, będę to podkreślać, to czemu nie?
Ale Ada jest ładna taka, jak jest w telewizji.
Mariola! Filo! Ernest Szczodorski. Buła Boy!
Tylko tym razem.
Mój upadek spowodował, że w końcu coś się zaczęło dziać na tej nudnej konferencji.
Ej, słuchajcie, poczekajcie, poczekajcie. Halo! Kto zamawiał parówki?
Mariola na pewno.
Ja takich chudych nie biorę jak ty.
Głodna jest.
Ja biorę jedną grubą, ale ty 15 chudych, kotuś.
A do mnie mówiłeś coś? To było coś do mnie? Ja nie słyszałam.
To dobrze.
No
Ale przynajmniej teraz jest fajnie, musimy to dłużej pociągnąć.
Chcesz, ale co?
Oglądałam to na telefonie i się nudziłam.
Ale pociągniecie później.
Ja nie będę ciągnęła, ale kotuś, widzę, że ty się bardzo kolegujesz z Laluną.
Ja?
No te leginsy Muglera od Laluny chyba.
No powiem ci jedno.
Yeah. Bliżej?
Ale wy chcecie połknąć mi mikrofon?
Możemy.
No.
Zobaczcie na tą pupę!
Nie, ta pupa jest super. Słuchaj, Mławo, ja mam takie pytanie, bo ja gdzieś wygrzebałam i konarki mi doniosły, że jeden z panów Murańskich chciał cię po prostu zapakować, ale nie, no właśnie, ale nie, ale...
Kurwa. A możemy pominąć temat? Jest wielu takich, których mnie chciało, ale ja odrzuciłem.
Ja to nikogo nie znam, więc się nie udzielam.
I to jest kurwa dżaga, drodzy państwo, właśnie to była dżaga.
Podoba mi się ta wymiana, czegoś się nowego dowiem chyba od życia tutaj.
Ja nie
It's gonna go down on the 3rd of June. You don't wanna miss it.
Jaki on jest kolorowy.
Wiktor Biernacki. Tomasz Kamiński. Lasuczita. Ola Hołata.
Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale nieważne. Ze znajomymi. Oglądałeś Wyspę Dzbanów? Ja mówię, dzisiaj nie. <laughs> Ja jestem w miarę mądra, ale kurwa nie nadążam. Ale myślisz, że Jarek jest skrytym LGBT?
Nie wiem. Aż tak blisko, no nie miałem okazji poznać, więc <laughs> jak mnie złapie za flagę, to się okaże.
Ale może jak cię złapię za flagę? Dziękuję ci bardzo.
Księdza Jacka Międlara też bardzo chciałbym pobić.
Okej, czyli jak coś, to widzimy cię tutaj w oktagonie z księdzem, tak?
No to jest takie moje marzenie. <laughs>
Macie coś do powiedzenia?
Jesteś pierdolnięta.
Trzymam kciuki. Jezus Maria!
A chłopacy nie robią face to face? Dariusz Ross.
Brawa!
Jakub Czer. Czer, Boże!
Czery!
Alicja Skrillexel.
Wiem. Przeciwnikiem naszej zawodniczki jest zawodnik ukryty.
Chociaż się pocałujcie.
A ta dalej z tymi pocałunkami.
Jezu!
Ej, ej, ej!
Poczekaj, poczekaj.
Chłop był w szoku. Ja pierdolę.
Kończymy. Słuchajcie, tak nie może być. Buziaki.
No dali sobie już buziaki.
Daliście sobie?
Nie zauważyłaś specjalnie dla mnie.
Dasz, bo...
No sweet.
A teraz wy? Raz, usta. I pięknie, moi drodzy.
O, słodko.
I teraz przodem do widowni.
I zapraszamy na kolejną konferencję 31 maja.
Jest.
Zapraszamy serdecznie.
Bye, bye.
Dzięki.